Cześć, witam po przerwie na kanale firmy ProShop Ekspert Czyszczenia. Mamy w tej chwili, zobaczcie co nami, piękną zimę, a my dalej działamy. Dzisiaj zadanie nietęgie. Musimy wyszorować płytki, które e, bardzo długo nie były czyszczone, fugi są brudne. E, płytka już jest troszeczkę, ma, ma swoje lata. Próbujemy doprowadzić do stanu e, takiego pierwotnego. E, zobaczycie, w jaki sposób to robimy. Tu już mamy wyczyszczoną fugę w tym miejscu, a tu jeszcze jest brudna. Dzisiaj używamy szorowarki floorboy, naszej parownicy tutaj, która generuje sto sześćdziesiąt ponad stopni Celsjusza i osiem barów ciśnienia, i wypłukujemy całe zabrudzenia tutaj odkurzaczem Nilfisk Alto Home Cleaner z taką przystawką tutaj do ściągania właśnie z podłóg twardych i wypłukujemy te zabrudzenia. No zaraz pokażemy, jak to robimy. Wasze płytki w domu też mogą wyglądać tak fajnie po wyczyszczeniu. Zobaczcie, jak to jest. Ok, działamy, pokażemy Wam, jak to wygląda. Kordian teraz rozprowadzi nasz środek, który mamy w tym wiaderku. Na kawałeczku, robimy po kawałeczku takie płytki. Dokładnie rozprowadzi w miejscu, gdzie potrzebujemy, żeby środek już mógł tutaj zadziałać. O, są i pieski. Tutaj fajne. Piesku, nie chodź nam tutaj po tym środku. O. Kordian rozprowadzi dokładnie preparat. I zaraz wjedziemy szorowarką floorboy. Będziemy szorować dokładnie tutaj, żeby ten środek mógł podziałać, wyciągnąć brud za, zabrudzenia właśnie z fugi, z płytki. Zaraz Wam to pokażemy. Kordian już rozprowadził środek na, e, tutaj na posadzkę. W tej chwili użyjemy tutaj naszego Floorboya. Zobaczcie, jak maszyna pracuje, która szoruje te płytki. Jest doskonała do czyszczenia właśnie w takich warunkach domowych. No to może Korduś włącz maszynę. O, ruchem oscylacyjnym oszorowuje płyteczkę po kolei, każdą w ten sposób. Środek penetruje dokładnie dzięki temu, że mamy właśnie ten ruch oscylacyjny tutaj i fugę, i, i samą płytkę. A po czym te miejsca, które nie zostały właśnie doszorowane, pad nie mógł ich już y, dostać się w y, tam fugę, doszorujemy za pomocą właśnie naszej parownicy.
No już w tej chwili mamy tutaj nasze płytki doszorowane floorboyem. Kordian użyje parownicy, żeby doszorować fugi dokładnie, żeby pozbyć się tego, tych zabrudzeń, póki preparat tutaj czyszczący jest jeszcze na, na powierzchni płytki fugi. No i właśnie teraz włączę maszynę. Zobaczcie, jak odchodzi zabrudzenie. O, od razu, prawda, mamy doczyszczoną tutaj fugę idealnie dzięki wysokiej temperaturze oraz, oraz właśnie tutaj y, ciśnieniu, które, zobaczcie, jak ta para bucha. O. I doczyszczamy tutaj, prawda, te płytki. I tak po kolei, po kolei, po kolei wszystkie płytki doczyścimy w całym tutaj pomieszczeniu. Mamy troszkę do zrobienia, trochę tych kafelków jest. No, pokażemy wam efekt końcowy. Tak właśnie wygląda e, czyszczenie takie, takie, takie profesjonalne tutaj e, fug. Możecie zamawiać u nas takie usługi. Zapraszamy do, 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 do telefonowania. Udzielimy więcej informacji telefonicznie. Jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje. Ok, to już fugi mamy doczyszczone. Teraz ja włączę nasz tutaj odkurzacz. I wypłuczemy, zneutralizujemy środek, napryskując i wypłukując, żeby zmyć go dokładnie z posadzki. O, widzicie, jak brud pada? To wszystko było na, na podłodze. A teraz w łazience z mo- takiej mozaiki wyciągamy tę parownicą właśnie te zabrudzenia. Korduś, pokaż, jak to pięknie odchodzi nam. Taką szerszą troszeczkę szczotkę do naszej parownicy zastosowaliśmy. I fajnie to wszystko wychodzi. Cały brud głęboko uwięziony w tych fugach. No teraz działamy w kuchni parownicą. O, tutaj to efekt jest natychmiastowy. Zabrudzenia tłuste rozmywają się za pomocą temperatury. I pomalutku, pomalutku wyciągniemy wszystki brud.
No i zadanie wykonane. Udało nam się doczyścić wszystkie fugi płyteczkami. Jeszcze podłoga schnie po finalnym mopowaniu. Pokażę Wam tutaj kuchnię. Jak fajnie te przejaśniały tutaj fugi. Przedpokój już też pakujemy swoje rzeczy. Tak to wygląda właśnie. Zapraszamy Was na naszą stronę o doczyszczaniu posadzek, na nasze media społecznościowe, na, na Facebooka. Możecie tam poczytać o naszych y, tutaj realizacjach i zobaczyć inne usługi, jakie świadczymy. Y, zapraszamy do oglądania kolejnych materiałów. Cześć!
Na razie.